Są chwile wyryte w naszej zbiorowej pamięci, jakby wydarzyły się wczoraj. Chwile zawieszone w czasie, które zdają się nigdy nie blaknąć pomimo mijających dekad. Wyobraź sobie scenę, scenę, którą widzieliśmy setki razy, a jednak za każdym razem porusza nas inaczej. Delikatne światła majestatycznej sceny, wstrzymany oddech tysięcy na widowni i tę niepowtarzalną melodię, którą wszyscy śpiewaliśmy przynajmniej raz w życiu, być może marząc o takiej miłości. Kiedy Al Bano i Romina ponownie patrzą sobie w oczy przed kamerami, widzimy nie tylko występ dwojga wielkich artystów, ale fragment naszej własnej egzystencji, który szybko gaśnie. Widzimy naszą młodość, nasze pierwsze uderzenia serca i to marzenie o miłości, które przez lata symbolizowało cały naród. Miłość, która wydawała się przeznaczona do niekończącego się końca, niezwyciężona przeciwko wszystkiemu i wszystkim. Ale co tak naprawdę dzieje się, gdy gasną światła i opada kurtyna? Historia, którą dziś zgłębimy, to nie typowy felieton plotkarski, pełen skradzionych zdjęć, ale głęboka, niemal duchowa podróż w emocje rodziny, która doświadczyła wszystkich niuansów życia. Globalnego triumfu, najciemniejszej tragedii i niewiarygodnie trudnej sztuki zaczynania od nowa, gdy wszystko wydaje się stracone. Dołączcie do mnie do ostatniej sekundy tej historii, ponieważ razem zbadamy, jak tak ogromne emocje mogą przekształcić się w coś zupełnie nieoczekiwanego, przeczącego prawom czasu i konwenansom społecznym. Prawda, która wyłania się z ich dzisiejszego życia publicznego, jest o wiele bardziej poruszająca i złożona niż chciałyby nas przekonać gazety i zmusza nas do głębokiego pytania, czy naprawdę da się odwrócić bieg wydarzeń, skoro cały świat jednym głosem wciąż pragnie, byście byli u boku waszej pierwszej i największej miłości. W magicznej, skąpanej w słońcu krainie Cellino San Marco, miejscu, które stało się globalnym symbolem głębokich korzeni i przynależności, historia Al Bano i Rominy zapuściła tak głębokie korzenie, że przypomina gałęzie wiekowego drzewa oliwnego. Z jednej strony on, dumny syn wiejskiej Apulii, człowiek, który osiągnął szczyty sukcesu wyłącznie dzięki sile swojego niezwykłego głosu i niezachwianym wartościom. Z drugiej ona, piękna córka Hollywood, wychowana pośród blasku przemysłu filmowego i niespokojnego ducha tych, którzy uważają świat za swój dom. Na papierze wydawali się dwoma nie do pogodzenia światami, dwiema równoległymi liniami skazanymi na nigdy się nie zetknięcia. A jednak udało im się stworzyć imperium nie tylko muzyki, ale i czystych emocji.
Ale w rzeczywistości, jak wszyscy my, którzy stawialiśmy czoła codziennym wyzwaniom, wiemy niestety, nie jest to scenariusz napisany przez odnoszącego sukcesy reżysera. Publiczne napięcia, których byliśmy świadkami w ostatnich latach, od letnich wywiadów po szeptane oświadczenia, pokazały nam, jak bolesne i wyczerpujące może być rozprawianie się z tak trudną przeszłością. Czy zauważyliście, jak za każdym razem, gdy Romina ponownie stawia stopę we Włoszech, powietrze zdaje się trzeszczeć od szczególnej elektryczności? To nie tylko zwykła nostalgia za minionymi czasami. Dynamika między nimi to dziś gęsta sieć szacunku, dawne milczenie, które waży jak kamienie i współudział, którego nie trzeba tłumaczyć. Za wymuszonymi uśmiechami, które ofiarowują podczas występów telewizyjnych, wyraźnie widać walkę tych, którzy musieli dzielić się przed milionami widzów nie tylko domem, karierą i kontem bankowym, ale całym swoim życiem prywatnym. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę czuje kobieta taka jak Romina, która dawno temu wybrała ścieżkę medytacji, duchowości i oderwania się od rzeczy materialnych, gdy nieustannie i z mocą powraca do swojej apulijskiej przeszłości? Przeszłości, która przyniosła jej największą radość macierzyństwa, ale jednocześnie rozdarła jej duszę. To wewnętrzny konflikt widoczny w każdym starannie dobranym słowie, pragnienie absolutnej wolności, które zderza się z więzią, która zdaje się być zapisana w gwiazdach. Ale aby naprawdę zrozumieć teraźniejszość, musimy mieć odwagę zagłębić się w najciemniejszy zakątek ich przeszłości. Prawdziwy punkt zwrotny tej współczesnej sagi, ten moment, w którym idealna harmonia została na zawsze zburzona, leży w tym nieopisanym i okrutnym bólu, którego żadna matka ani ojciec nie powinni nigdy znosić. Zniknięcie Ilenii nie tylko zniszczyło rodzinę, na zawsze zmieniło samą istotę relacji między Al Bano i Rominą. Przed kamerami i w publicznych wypowiedziach w tych strasznych latach widzieliśmy ich reakcje w diametralnie odmienny sposób. Niemal jakby mówili dwoma różnymi językami. Al Bano, człowiek ziemi, człowiek czynu, rozpaczliwie szukał ukojenia w konkretach, w racjonalności, w sile ducha typowej dla tych, którzy przywykli do walki z żywiołami. Romina jednak, dusza wrażliwa i niespokojna, nigdy nie przestała szukać innego wyjścia. Nadziei wykraczającej poza ludzką logikę, znaku, który mógłby złagodzić tę pustkę.
Ta rozbieżność wizji, ten zupełnie inny sposób radzenia sobie z żałobą, nie była jedynie prywatną raną. Stała się publicznym i nieodwracalnym zerwaniem, które doprowadziło do rozpadu jej małżeństwa. Widok Al Bano, który lata później odbudował życie i założył nową rodzinę z Loredaną Lecciso, był dla wielu kobiet naszego pokolenia ciosem w serce, niemal zdradą tej bajki, w którą ślepo wierzyliśmy. Jednakże, uczciwie obserwując dynamikę ostatnich dwudziestu lat, rozumiemy, że wybór Al Bano był desperackim poszukiwaniem normalności, żywotną potrzebą nowej stabilizacji, by przetrwać ogłuszającą ciszę pozostawioną przez Ilenię. Ale jak naprawdę zbudować nową równowagę, nowy dom, skoro cień legendarnej miłości wisi nad każdą nową decyzją, każdym oddechem i każdym nowym partnerem? Obecność Loredany wprowadziła złożoną i często kontrowersyjną zmienną. Kobietę, która musiała codziennie walczyć o znalezienie własnego miejsca na terytorium, które opinia publiczna uważała już za zajęte przez niezniszczalny mit. Dziś, patrząc na rodzinne zdjęcia i filmy krążące w mediach społecznościowych, sytuacja wydaje się radykalnie odmieniona. Nie mówimy już o parze, która nagle się rozstała, ale o rozbudowanym ekosystemie rodzinnym, który walczy o utrzymanie trwałego spokoju publicznego. Widzieliśmy dzieci z różnych związków dorastające w blasku fleszy i z zaskakującą dojrzałością starające się połączyć te dwa odległe światy. Mądrość lat doprowadziła Al Bano do nowej, spokojniejszej świadomości, głębokiego pragnienia, by cały jego klan zjednoczył się wokół słynnego stołu w Celino San Marco, przezwyciężając stare urazy i żale. Ale najbardziej oczywista i być może najbardziej fascynująca przemiana dotyczy Rominy. Widzimy ją dziś jako kobietę, która przestała szukać uznania i szczęścia w oczach mężczyzny, odnajdując je we własnym wewnętrznym spokoju i podróżach jako formie samopoznania. Ich decyzji o tym, by nie być już razem jako para, nie należy postrzegać jako porażki ani końca marzeń, lecz jako świadomy wybór wzajemnej wolności. To żywy dowód na to, że można przestać być mężem i żoną, nie przestając być istotną i żywą częścią swojego życia. Nie ma tu sztucznych, szczęśliwych zakończeń jak w romansach, z wystawnie celebrowanym ponownym małżeństwem czy rozpalonym na nowo płomieniem dyktowanym przez marketing. Zamiast tego mamy surową i piękną rzeczywistość dwojga dojrzałych ludzi, którzy w końcu zrozumieli, że ich miłość jest po prostu zbyt wielka, by ograniczać się do formy małżeńskiej, którą czas i ból wyniszczyły.
To przemiana, która uczy nas, że wybaczenie nie oznacza cofnięcia się, ale nauczenie się patrzenia w przyszłość jasnym okiem, akceptując, że pewne blizny pozostaną na zawsze, aby przypominać nam, kim byliśmy, ale w końcu mogą przestać palić. Zbliżając się do końca tej długiej, emocjonalnej podróży, zastanawiając się nad każdym etapem tej historii, uświadamiamy sobie, że historia Al Bano i Rominy to coś więcej niż tylko plotki z tabloidów. To prawdziwe odbicie naszego życia, naszych zmagań i nadziei. Uczy nas z mocą, że wielkie historie miłosne, te, które definiują epokę, nigdy tak naprawdę nie umierają, lecz po prostu zrzucają skórę, ewoluują i stają się czymś więcej, co często trudno nam zdefiniować. Pokazały nam, że można przetrwać nawet najbardziej nieznośny ból, że poszukiwanie szczęścia na nowe i nieoczekiwane sposoby jest uzasadnione, a nawet konieczne, i że wzajemny szacunek to jedyne prawdziwe dziedzictwo, które przetrwa, gdy przeminie przytłaczająca namiętność wczesnych lat. To cenna lekcja godności, dumy i odwagi. Podążamy za mężczyzną, który nigdy nie zapomniał o swoich skromnych korzeniach, i kobietą, która miała niesamowitą siłę, by tysiąckrotnie się zmieniać, przechodząc od filmu do muzyki, od malarstwa do pisania. Być może prawdziwym, ostatecznym przesłaniem, jakie nam pozostawiają największym darem, jest świadomość, że szczęście nie jest statycznym celem do osiągnięcia, ale odważnym sposobem nawigowania przez idealne burze życia, zawsze trzymając ster pewnie, pomimo wiatrów. A teraz, drodzy przyjaciele, którzy towarzyszyliście mi aż do tej pory, przemawiam wprost do waszych serc. Co myślicie o tej delikatnej, kruchej, a zarazem niezwykle silnej równowadze, którą udało im się stworzyć? Czy wierzycie, że Al Bano i Romina podjęli słuszną decyzję, utrzymując tę wyjątkową i szczególną relację, mimo że w życiu prywatnym pozostają osobno? Czy też gdzieś w głębi duszy wciąż tkwi cząstka was, która ma nadzieję, że pewnego dnia znów zobaczymy ich pod jednym dachem, jak w tej bajce, o której marzyliśmy latami? Wasze opinie, wasze historie i wasze refleksje czynią tę społeczność tak magicznym i autentycznym miejscem. Proszę, powiedzcie mi w komentarzach, co byście zrobili na miejscu Rominy i czy głęboko rozumiecie potrzebę Al Bano, by zacząć wszystko od nowa z inną kobietą. Jeśli ta długa i intensywna historia cię poruszyła, wzruszyła albo po prostu skłoniła do refleksji nad własną historią, proszę, zostaw mi małą pamiątkę ze swojej wizyty, klikając lajka. Serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwonka powiadomień.
To prosty gest dla Ciebie, ale dla mnie znaczy bardzo wiele, bo pozwala mi kontynuować badania i dzielić się historiami, które opowiadają o nas samych, naszych emocjach i złożonym pięknie życia.